Wiesław Komasa, Maria Peszek, Rafał Mackowiak, Maria Seweryn, Rafał Mohr i inni w ostatnim filmie Piotra Łazarkiewicza zero jeden zero. W kinach od czternastego listopada.
Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Witam pana.
Na jaki film pan przyszedł?
Przyszedłem dzisiaj na zero jeden zero.
A czyj to film?
To jakaś kartkówka? Piotr Łazarkiewicz.
Nie, to nie kartkówka. Kinematograf poświęcony filmowi zero jeden zero.
Nie potrzebuję żadnych gazet, ani telewizji, ani tych wszystkich gadających głów polityków, rozumiesz? Odpierdol się ode mnie.
Zacznijmy jeszcze raz. Kochanie, przecież ty jesteś martwy.
Miał szkła powbijane dookoła głowy jak w aureoli, tak?
Idziesz na skróty, a cała sprawa wygląda zupełnie inaczej.
Nie!
To może na początek opowie nam pan, jaką postać pan gra w tym filmie.
Znaczy, wydaje mi się, że to... No, gram postać, bo cały film składa się z krótkich scen. I to jest, trudno tu mówić o jakiejś pełnowymiarowej postaci. To jest scena, w której e, młody mężczyzna, biznesmen wraca z pracy do domu, e, ma zamiar wyjść razem ze swoją żoną e, na imprezę jakąś tam firmową i ona nie chce wyjść. W związku z czym powstaje awantura, wywlekanie jakichś różnych takich rzeczy, brudów z życia i taka, taki rodzaj gry.
A właśnie to jest krótka scena, jakby pan mógł na temat pracy na planie tego filmu ze dwa słowa powiedzieć.
No to była bardzo specyficzna praca, dlatego że wszyscy my, aktorzy, przyjeżdżaliśmy właściwie na dzień, dwa do Gdyni, kręciliśmy w dzień albo w nocy swoje sceny i na drugi dzień wracaliśmy do domu. Także to było takie... Właściwie każdy z nas brał udział właśnie w takiej etiudzie. Oczywiście to było wcześniej przepróbowane i mniej więcej każdy wiedział, co gra w danej scenie, natomiast konstrukcja tego scenariusza była taka, że tru- trudno było przewidzieć, co z tego wyjdzie, co po sklejeniu jakby, jak to będzie można interpretować. Więc to było to oczywiście bardzo intensywne i w gruncie rzeczy trudne, no po prostu spędzenie całej nocy przy jednej scenie, ale myślę, że ja i też wszyscy, którzy braliśmy w tym udział, zawsze wspominamy pracę z Piotrkiem cudownie, ponieważ po pierwsze byliśmy do niej przygotowani, a po drugie to często pada, było, był to też taki pretekst trochę do spotkania towarzyskiego.
Mm, Pani Marto, czy mogłaby Pani na początku przybliżyć naszym widzom postać, którą Pani gra w filmie?
Właśnie to jest tak bardzo trudno w paru zdaniach powiedzieć, kto to jest, bo jest to, myślę, jak wszyscy zresztą, wszystkie postacie w tym filmie, jest to bardzo postać złożona. Znaczy, tak w trzech zdaniach można powiedzieć, że to jest osoba, e, m, która jest bardzo ambitna, bardzo zdeterminowana i również bardzo kochająca swojego męża. E, to jest osoba, która ma... E, m, To jest osoba, która żyje w związku, który był do tej pory, myślę, udanym małżeństwem i nagle zdarza się wypadek, który dla jej męża jakby przewartościowuje wszystkie codzienne sprawy i, i, i całe jego życie. I um, gram osobę, która próbuje skleić to wszystko, to znaczy to, co się rozpadło, złożyć na nowo i nie jest to proste. Szkła powbijane dookoła głowy jak w aureoli, tak?
Pani jeszcze miała pewnego rodzaju komfort, może to pewnego rodzaju utrudnienie, bo robiła pani wcześniej według tego scenariusza sztukę dyplomową. I gdyby pani mogła porównać jakoś sztukę z filmem.
Znaczy ja nie wiem, czy to właśnie było ułatwienie, czy utrudnienie, bo e, tylko tekst e, był taki sam. Cała reszta w zasadzie różniła się bardzo. Począwszy od tego, że graliśmy zupełnie w innych warunkach i tego, że nie stoimy na scenie, a przed kamerą, więc wymagane są zupełnie inne środki aktorskie. Po taką sytuację, że nagle mamy innego partnera i niby gramy to samo, ale relacje takie w ogóle między nami są prywatnie zupełnie inne, bo tu miałam kolegę z roku, z którym się bardzo dobrze znam i jakby cztery lata studiów, wiemy o sobie wszystko i nagle aktora, który jest no, świetnym, wybitnym aktorem, naprawdę grającym w wielu rzeczach.
Rafała Mora, docenianego bardzo aktora, i nagle muszę po prostu jakby, no nie wiem, nie powiem, że doskoczyć do poziomu, ale jakby utrzymać, utrzymać ten poziom Rafała. No i to, że to już nie jest taka sama relacja, powodowało, że zupełnie się też inaczej grało.
Gdyby pani, no bo powiedzmy młody widz y, widzi ten film, prawda, widzi kilka innych, jest wiele filmów o tam dwudziesto-trzydziestoparolatkach i dlaczego akurat na ten miałby się wybrać do kina?
No ja myślę, że warto zobaczyć ten film, choćby dlatego, że on jest zupełnie inny od wszystkich innych filmów. Ma w sobie taką pewną transowość, mi się wydaje, która jest fajna. Taką, nazwijmy to, psychodeliczność. Coś takiego, co jest gdzieś tam na granicy filmu i muzyki, jest jakimś takim opowiadaniem, które, które gdzieś tam wsącza się w, w, w podświadomość i, i wydaje mi się, że bardzo rozbudza wyobraźnię, że, że jest to film, który, który ma w sobie bardzo dużo warstw, które można odbierać na, na różnych poziomach, ale też jakby pozwala się tak jakby przyjrzeć sobie troszkę w, w takim mocno postawionym lustrze, prawda, żeby zobaczyć, czy, czy rzeczywiście to, to, z czym borykają się ci bohaterowie tego filmu, też nas dotyczy, a, a wydaje mi się, że w dużym stopniu dotyczy bardzo wielu ludzi.
Wiesław Komasa, Maria Peszek, Rafał Maćkowiak, Maria Seweryn, Rafał Mohr i inni w ostatnim filmie Piotra Łazarkiewicza zero jeden zero. W kinach od czternastego listopada.